Biedny Kiko, zazdrosny. Co my zrobimy z tymi zwierzakami?
Ach, ile oni mają tam kotów? Prowadzą zoo czy jak?
Mogły skończyć w piecu.
Cóż, faktycznie są urocze.
Mając tyle zwierzaków, możemy otworzyć sklep. Miałybyśmy pracę i wprowadziłybyśmy magię do świata ludzi. I szukałybyśmy czarodziejki.
Bloom, to fantastyczny pomysł. Tych zwierzaków nie da się nie pokochać.
Ciekawe, co na ten temat myśli moja alergia.
Poddasze jest duże, ale jestem pewien, że o wiele bardziej spodoba się paniom pomieszczenie na piętrze. Jak wrażenia?
Jest bardzo ładne.
Jaki stąd piękny widok.
Jest duże, jest super!
<laughs>
Dziękujemy, Vanesso. To dla nas wiele znaczy.
Oddamy wam wszystko co do centa. Słowo.
Teraz skupcie się na pracy. Macie wiele do zrobienia.
Nie mogę się doczekać.
Damy maskotki wszystkim, którym się spodobają. I będziemy sprzedawać produkty do opieki nad nimi. Omówmy podział obowiązków. Stella zajmie się wyglądem zwierzaków przy pomocy szamponów, suszarek i ozdób. I zaprojektowanej przez siebie kolekcji ubranek. Flora będzie odpowiedzialna za ich zdrowie, dietę i samopoczucie. Laila będzie pilnować, żeby pluszaki były w jak najlepszej formie.
Ruchy, ruchy, ruchy!
Dzięki talentowi muzycznemu muzy nasze maskotki nauczą się tańczyć i śpiewać.
Tekna stworzy nam stronę internetową z wirtualnym sklepem, nowościami i informacjami. A ja będę witać klientów, udzielać im informacji i umawiać spotkania.
Sklep zwraca na siebie uwagę, ale ludzie nie są zainteresowani.
Kiedy przyjrzą się zwierzakom z bliska, zmienią zdanie.
Miejmy nadzieję. Bardzo ciężko sprawić, by uwierzyli w czary.
Założę się, że na otwarcie przyjdzie sporo ludzi i to nie dzięki magii.
Ale dzięki kampanii reklamowej. Przykro mi, ale sklep jest jeszcze nieczynny.
Jak chcecie. Cześć, mała. Jesteś wyjątkowa, prawda? Co tutaj robisz?
Au, co to było? Fala dźwięku. Dosyć słaba i niegroźna, ale jestem pewna, że to samo czułam w trakcie ataku łowców w Alfei.
Czarownicy tu są?
Nikogo tu nie ma, ale ciągle czuję tę energię. Ech, ale staje się coraz słabsza.
Wiem, ja też ją czuję, Muzo. Chodźmy. Kiko, pilnuj zwierzątek, dopóki nie wrócimy.
Chodźcie, dziewczyny! Klub Winx wraca do gry!
Winx Enchantix! Rozdzielmy się, szybciej ich znajdziemy.
Mam nadzieję, że nie zwracamy niczyjej uwagi.
Magiczny trop jest coraz silniejszy. Tędy!
Biegnij, Artu, ale nie za daleko.
To stąd płynie energia, ale nigdzie nie widzę czarowników Ogrona. A przecież wyróżnialiby się.
Chodźmy, tu ich nie ma.
Spójrzcie!
Juhu, o rety, z góry wyglądają na malutkich.
Przestań! Próbuję się skoncentrować, Stello. Wyczuwam magiczną energię dokładnie przed nami. Czarownice Ogrona muszą tam być, w centrum handlowym.
W centrum handlowym znajdę wszystko.
Spójrzcie w górę!
Popatrz na nie. Ciekawe, co takiego reklamują.
Żeby coś sprzedać, producenci zrobią wszystko.
Wydaje mi się, że energia płynie stamtąd. Ale tam nic nie ma.
Mamo, kupisz mi takie?
Kochanie, wiesz, ile taka zabawka musi kosztować?
Superbohaterki jak z jakiegoś komiksu.
Po tych wszystkich walkach, które stoczyłyśmy w magicznym wymiarze, utknęłyśmy w ziemskim centrum handlowym.
Hej, a co w tym złego?
Zaczekaj, Lejlo, coś wyczuwam.
Ja też. Ta silna energia musi być pod nami.
Tak, ale problem w tym, gdzie?
To bez sensu.
Jeśli chcesz przeżyć na ziemi, naucz się zasad ruchu. Ha! Trop jest coraz słabszy, lećmy w stronę mostu.
Bloom, tam na dole.
Tak, chodziło o jakiś koncert, powiedział.
Tam!
Załatwmy ich!
Za co to było?
Kręcicie jakiś film?
Przepraszam, pomyliłyśmy was z kimś innym. To był błąd.
Duży błąd. Nasz cel zniknął.
A?
Chyba nic z tego.
Jeśli Ogron i jego łowcy tu byli, pozwoliłyśmy im uciec.
Ale mamy pecha.
I to jakiego?
To jeszcze nie koniec. Spójrzcie.
Kiko, co tu się stało?
Ale bałagan!
Dziewczyny, dzisiaj czekają nas nadgodziny.
Wiedziałam, że będzie ciężko, ale nie, że aż tak.
W kolejnym odcinku Klub Winx otworzy swój wspaniały sklep ze zwierzakami. Czarodziejskie maskotki czekają na swoich właścicieli. Życie w Gardenii stanie się zabawne, ale czarownicy z Czarnego Kręgu zrobią wszystko, żeby to zepsuć.
Opracowanie i udźwiękowienie wersji polskiej Studio Sonika. Reżyseria Jerzy Dominik, dialogi polskie Olga Świerk, dźwięki montaż Maciej Sapiński, organizacja produkcji Agnieszka Kudelska. W rolach głównych Bloom Katarzyna Owczarz, Stella Krystyna Kozanecka, Flora Anna Wiśniewska, Tekna Katarzyna Łaska, Leila Brygida Turowska-Szymczak, Muza Agnieszka Kudelska, Faragonda Jolanta Wołejko, Roxy Klementyna Umer, Ogron Tomasz Kozłowicz, Anagan Jakub Szydłowski, Gantlos Jakub Wieczorek, Duman Waldemar Barwiński, Sky Jacek Kopczyński oraz Anna Apostolakis, Monika Pikuła, Miłogost Reczek, Bartłomiej Magdziarz, Jerzy Dominik, Janusz Wituch, Paweł Ciołkosz, Dorota Furtak, Tomasz Bednarek, Agnieszka Feilhauer, Leszek Zduń, Izabela Dąbrowska. Piosenki z tekstem Marka Kreislera śpiewały Katarzyna Owczarz, Aleksandra Szwed, Katarzyna Łaska oraz Aleksandra Bieńkowska.